Take no prisoners, comrades! Ruski Putin! Putin! Gdzie jest Putin? Dobra. Co, gdzie ktoś jest? Gdzie są przeciwnicy? No przestańcie do mnie rzucać jakimiś granatami, dobra, witam. O kurwa. Andrzej! Czemu ci to zrobili? Dobra, nieważne. Dobra, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Kruszakus i dzisiaj gram sobie w Call of Duty Modern Warfare, czy coś tam w tym stylu, nie? Ła! Ja pierdzielę, jak on się zakamuflował za tą gałęzią. Dobra, nieważne, w każdym razie, moi kochani, nie wiedziałem, w co dzisiaj sobie pograć. Myślałem, że pograć w Counter-Strike Global Offensive, ale Counter-Strike Global Offensive, pomimo tego, że chciałbym bardzo grać tę grę, bo wydaje mi się ona być bardzo ciekawa i strategiczna i w ogóle, i z tego co wiem, można na niej wbić niezły fame, co mi się już prawdopodobnie w ogóle nie zdarzy, bo jestem już po prostu za stary i w ogóle za mało przystojny. No to, no nie no, w każdym razie odpalam sobie! Co za kurde, co za normalnie koleś. Położył się przede mną i normalnie położył się, kurde, położył mnie jeszcze przy okazji. Ech, wytyfy. Dobra, nie idzie mi zbyt dobrze, no niestety. Co? Co mówiłeś? No w każdym razie, no próbowałem właśnie grać to całe. Kurna mać. Ja nawet nie widzę tych ludzi przy tej ścianie. Próbowałem w każdym razie grać w tego Counter-Strike Global Offensive i nie jestem w stanie. Mój komputer po prostu tak przycina za każdą próbą odpalenia Counter-Strike Global Offensive, że nic nie widzę. Znaczy, no, nic się nie da ugrać normalnie ciekawie. Przez cały czas są jakieś lagi, no wytwy, serio, przecież ta gra nie wygląda wcale tak imponująco, prawda? Nie ma jakiejś grafiki, kurde. Dobra, wyjdź, wyjdź tam ziomek, no wyjdź. No wyjdź, wyjście. No ja chcę cię zabić, dobra, nieważne, nie wyjdzie. Pójdę sobie w takim razie do niego. Kurde, ło! Je, wreszcie kogoś zabiłem! Aaaa, to mi się podoba i pewnie za chwilę zaraz sam zginę. Dobra. Ta gra jest naprawdę troszeczkę denerwująca. Znaczy, wiecie co, powiem wam tak, ostatnio siedziałem sobie z Multim na tym spiku i grał sobie w tego nowego. Nie, to... Fuck. Grał sobie w tego nowego Call of Duty, tego Advanced Warfare. I tak normalnie, no, Multi jest swagersem, nie? Siedzi ze mną na tym spiku, robi jakieś głupie, śmieszne rzeczy i w ogóle.
Nie z targu, nie. Bez wodka na targu przy browarku. Prosty melanż, ostry z tego nigdy nie wyrosłem.
Na przykład, no nie wiem, no tańczy albo się, albo... Serio? Serio? No...
Nie! Kurwa!
Nie ma tak... Co to się kurwa dzieje? Wytwy! No dobra, czy ja mogę się... O co chodzi w tej grze? No powiedzcie mi o co... Dobra, F to respawn, dobra, zrespiłem się. Okej, o. Wreszcie nie ginę zaraz po zrespieniu się. Nie wiem, co tu się... Nie wiem, co jest grane, nie? No w każdym razie. Teraz rozumiem Multiego, nie? W każdym razie, dokończając temat z Multim. Z Multim się siedzi na tym spiku i to jest taki normalnie wyluzowany super chill chłopak, który kurczę przez cały czas pije drinki z kodeiną i tak dalej. I kurczę, normalnie jest po prostu super mega swag i wyluzowany, prawda? Jak on grał w tego całego Advanced Warfare, to tak krzyczał i przeklinał. Ja w ogóle nie wiedziałem, co się dzieje z tym chłopakiem.
Co jest grane w tej grze? Ja nie rozumiem, co tu się dzieje w ogóle. Czy ktoś może wytłumaczyć mi, o co chodzi w tej grze? Koniec rundy? Halo? Dobra, no cisnę, no dobra. No czemu nie mogę? No! Aha, no przecież... Okej, jesteśmy na nowej mapie. Czy coś w tym stylu, jaki jest wynik? Okej. Nie wiem, co tu się dzieje, ale niech wam będzie. Spoko, spoko. Idzie. Co ten koleś robi w ogóle? Dobra, jeszcze raz spróbuję. Okej, Kruszakus, wchodzimy na... O co w tym kurna chodzi? Dlaczego ginę przez cały czas zaraz po zrespieniu się? Jeszcze raz, dobra, idziemy. Wchodzimy, dobra? Ja pierdolę tę kurwa grę! Serio! Co to? Jak to w ogóle? Jaki ten koleś ma w ogóle wynik? 43 razy... No! Nie, nie, naprawdę, wiecie co? Ja pierdolę, jak mnie ta gra wkurwia!
No! God, please, no! No! No!
Jejku. Zajebiście, dobra. Wiecie co, mam nadzieję, naprawdę, naprawdę mam wielką nadzieję, że uda mi się chociaż jedną rundkę ugrać. Bez po prostu... Kurwa, rozjebałem butelką o ścianę. Serio, jebnąłem butelką z całej siły o ścianę. Moja cała ściana jest zbryzgana, w pokoju jest mnóstwo wody. Przypieprzyłem ręką w stół, prawie rozwaliłem moją klawiaturę. Jestem już tak wkurzony dzisiaj, jestem już tak po prostu zdemoralizowany, że nie jestem w stanie wam do końca opisać tego, jak źle teraz mi się właśnie siedzi przy komputerze i gra. Naprawdę, przepraszam was najmocniej. Ale kurwa, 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 kurwa. I to jest wszystko, co mam do powiedzenia na temat kurwa grania w Call of Duty Modern Warfare. Naprawdę aż tak źle ze mną jest. No dobra, o, dziękuję za wsparcie, ziomek. O, czekajcie. O. No ja pierdzielę! I kurwa celownik mi odskakuje kurwa na pół metra w górę. Ja pierdolę. Fuck. Ech, nieważne, w każdym razie, moi kochani, wiecie co, naprawdę gry takie jak te coraz bardziej zaczynają mi dać do zrozumienia, że jestem po prostu za stary na to, żeby grać strzelanki. Serio. Coraz bardziej dochodzę do wniosku, że no, naprawdę w moim wieku, w moim zaawansowanym wieku, kiedy naprawdę nie mam czasu na to, żeby po prostu przez cały czas napierdalać sobie te wszystkie gierki, szlifować swojego skilla, którego tak czy siak nigdy nie miałem w strzelankach, coraz bardziej dochodzę do wniosku, że po prostu może powinienem po prostu dać sobie spokój ze strzelankami i nie wiem, zacząć grać jakiegoś World of Warcraft, czy cholera wie co, cokolwiek, gdzie nie trzeba jakiegoś refleksu zajebistego, gdzie trzeba bardziej strategii, a nie kurczę takiego szybkiego podejmowania decyzji, gdzie jeżeli nie podejmie się tej decyzji szybko, to oczywiście Zostajesz ściśnięta, cipko. Tak właśnie jest w każdej grze strzelanej. Dlatego, no kurwa, nie wiem, co myślicie, nie? W ogóle powiedzcie mi, pocieszcie mnie teraz, czy jest ze mną aż tak źle, czy też, no kurwa, czemu nie mogę tutaj wejść? No dobra, no przechodzę wreszcie. Dobra. Ła! Nie, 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 ej, serio, wy, ja nie chcę ginąć, ja nie chcę ginąć. Tutaj ktoś jest, jakiś szwagier? Nie, chyba nie ma. Dobra, no to idziemy sobie tędy. Co tam, ziomeczki? Macie jakieś apteczki? O, co to jest? Wow! Nie wiem, co tu jest, to zajebiście to wygląda. Dobra, idziemy za moją drużyną. Dobra, tu się jakoś życie. Wiecie co, ja muszę sobie w ogóle przypisać jakieś klawisze na granaty, ja nie wiem, gdzie się rzuca granaty. G? Aha, rzeczywiście. Wow! Uciekam, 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 nie chcę ginąć, nie chcę ginąć, nie chcę ginąć. Okej, ja się tutaj skampię. Okej, idziemy za Mr. Beatim. Chodź, Romek, idziemy. Idziesz ze mną, kurde, koleżko. Idziesz ze mną. Idziesz ze mną. Znaczy powiedzcie mi, co o tym myślicie, nie? Czy powinienem sobie już odpuścić, kurde, granie w strzelanki? Czyż, kurde, pieprzysz to, idziesz jolo i się wkurwiasz, podginiesz przez cały czas jak ciota. Ja pierdzielę, o. Ja pierdzielę, serio. Wytyfy. O, dobra, idziemy za nim. Mam nadzieję, ziomek, że wiesz, co robisz. Oj, co to jest, kurde? Co to jest w ogóle? Dobra, chyba nie powinienem do tego w ogóle strzelać. Okej, przeładowujemy broń. Jaki mam wynik? Kruszakus. 300 punktów, dopiero 300 punktów! Serio, tak mało. Dobra. No to w takim razie idziemy kogoś zabić. Pewnie nie powinienem w ogóle być na widoku, ale chuj z tym, okej. Zajebiście, kurwa! Zajebiście! Ja pierdolę! Jak mnie ta gra wkurwia! Nie, przepraszam was, ale serio, po prostu nie! O, payback! <laughs> Haha! Zajebiście, udało się, chociaż coś mi się udało. Przepraszam was, naprawdę, ale dzisiaj już nie mam po prostu siły. Nie mam po prostu siły po tym, co się kurwa dzieje. Nie, nie. Panie i panowie, Call of Duty Modern Warfare. Oficjalnie najbardziej wkurwiająca gra na świecie, nie? Serio. Naprawdę jestem tak wkurwiony, kiedy w to gra. O, Jezu, udało się go pokonać. Zajebiście, uff. Ale prawie zginąłem. Jaki jest wynik? Jaki ma wynik? Jaki ma wynik? 420 dopiero? Kurwa, co tak źle? Czemu jest tak źle ze mną? Kruszakus, no graj lepiej. Okej, czekajcie, tutaj będzie koleś. Okej, wow, o, double kill. <laughs> Ho, ho, jest! Przepraszam, teraz się wreszcie cieszę. Wreszcie coś pozytywnego mi się przytrafiło. O, czekajcie, pójdę sobie tędy powoli, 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 żeby nie zginąć. O, czekajcie, ktoś tutaj za nami? Nie, dobra, to chodź, idziemy. O kurwa, czekajcie, rzucę granata. Żeby na wszelki wypadek mieć ubezpieczenie. No nie, nikt na niego nie wszedł. Yeah! Jaki wynik teraz? 720! Yeah, chłopaki, nie jest tak źle ze mną, nie jest tak źle ze mną, bo jednak mimo wszystko, ło, kurde, jakieś naloty bombowe. Dobra, czekajcie, idziemy spokojnie, spokojnie. Ho, ho! Ho, ho, Kruszakus! Ej, ja pierdzielę, może nie jest to taka zła gra jednak, znaczy nie jest zła, jest zajebista moim zdaniem, tylko po prostu, no, tych paru cheaterów, na których wpadłem, przepraszam. Kurde, za późno. Uff.
Przepraszam, dawno mi tak serce nie waliło. Naprawdę nie jesteście w stanie sobie wyobrazić to, jak bardzo się wkurzałem. Czy ten koleś miał w awatarze tego całego dalej? Jak się ten koleś nazywa? Jakiś raper, nie? Nie pamiętam. Muszę zapytać się Multiego, Multi się zna, kurde, na raperach. On, kurde, on jest tak... Gdyby on nie był biały, to byłby czarny. Naprawdę, tak mi się wydaje. Ej, co to jest chyba za dziwny dźwięk? Czekajcie, ktoś tam jest? Nie. O, jest tutaj, ale wiecie co? Dobra. Idę tędy, idę, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie, Kruszakus. Coś ci za chwilę wyskoczy z narożnika, na pewno. Dobra, spokojnie, po cichutku, po cichutku. Mój mały fiutku. Dobra, kurwa, nikogo tu nie ma chyba. A to i... Ło, wytyfy. Payback, szmato! Chuj ci w dupę za to, dokładnie. Uff. Dobra, mogę się odsłonić na chwilę? Lepiej nie, lepiej nie. Dobra, to chodź, koleżko. Pójdziemy może tędy i... Dobra, gdzie to są? Przepraszam was najmocniej, ale naprawdę się nie orientuję w ogóle, jakie są obiektywy na tej mapie. Nie do końca wiem, co robić. Okej, idziemy tędy, idziemy, idziemy, chodź, chodź, chodź. Kurwa, zacina wszystko, wytyfy. A nie, to on mi po prostu wchodzi pod nogi. Chodź, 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 pójdziemy, kurde, od tyłku. Od tyłu, od tylca i zachodzimy. Wjazd na desant! Znaczy wjazd na desant, wytyfy. Kurwa, tutaj nikogo nie ma, ej, co my w ogóle tutaj robimy, chłopie? Chłopie, co my tam robimy? Dobra, okej, o, czekajcie, ktoś tu chyba jest? Nie, to tylko ciężarówka. O! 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 O kurwa. Dobra. Yeah! Kurde, coraz lepiej mi idzie nawet. Nieźle. Chodź, chodź, okej, Mr. Beaty, ten koleś jest ogarnięty. Dobra, chowam się, chowam się, chowam się, Kruszakus. Chowaj się. Dobra, idziemy go zaś od tyłu. Może granata rzucę. Jak granata rzucę, to może go nawet trafię. Albo i nie. Wow. Wow. Wiecie co? Powiem wam tak, nie? Komentarz kuleje. Powiem wam szczerze, komentarz kuleje rzeczywiście nie jest rewelacyjnie. Pod tym względem, ale przynajmniej... Dobra, wiecie co? Spierdalam, spierdalam. Wow. Okej, jaki jest wynik? W ogóle, czy mi się uda coś zrobić? Ej, jest 1200 punktów, mamy 12 killi. Zajebiście! To mi się kurde naprawdę zaczyna podobać. Ta gra nie jest taka... Kurwa mać. Oh. Może po prostu powinien troszeczkę więcej w to pograć i wtedy będę w stanie bardziej ogarniać. Przepraszam, naprawdę przepraszam, że komentarz troszeczkę jest z dupy i w ogóle, ale muszę, przepraszam, jestem naprawdę zdenerwowany, po prostu serce mi teraz tak wali. Kurwa, powinienem nagrać to z kamerką. Pewnie moja wina teraz wygląda mniej więcej tak jak, nie wiem, no, nie wiem, coś tam. Wygląda na pewno zajebiście, jestem tego pewien. Ale dobra. Uff. Przepraszam, naprawdę was... Kurwa, dobra, idziemy jolo, pieprzyć to. O, dobra, wiecie co, może jednak nie. Gdzieś tam ktoś jest? <laughs> <laughs> Dobra, udało się go zabić. <laughs> A kurwa mać. Ale przy okazji mnie jeszcze ustrzelili. Dobra, nieważne, nieważne, nie? Kurde, serio, zaczęło to mi się ta gra coraz bardziej podobać, ale nie wiem, czy jestem w stanie teraz wydać sobie pieniążki na tego całego Advanced Warfare, ponieważ jakby wam to powiedzieć, nie, hajsów mi brakuje. Brakuje mi centralnie hajsów. Niestety do wypłaty muszę trochę poczekać, a zresztą wiecie, jak to jest z reflinkami, zawsze przychodzą z lekkim opóźnieniem, także nie, czekajcie, ktoś tu jest, czekajcie, za nami będzie, za nami będzie, o, ładnie, ładnie, czekaj. <laughs> Masz, masz T-baga! Szmato jedna. Ja ci zaraz, kurde, dam zabijać mnie w taki, kurde, tani sposób, nie? O, czekajcie, ktoś biegnie? Nie, to tylko jeden z naszych. <laughs> Ej, to jest naprawdę zajebiste, nie! O, czekajcie. O kurde, kurde, czekaj, bo tutaj ktoś na chwilę, za chwilę wejdzie pewnie nam od tyłu. Dobra, obezpieczysz mnie, ziomek? Dobra, zajebiście, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Chodźmy, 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 chodźmy. Kurwa, jak ta runda już długo trwa. O, czekajcie, zabij nam tutaj ziomeczka. Okej, o. Super, zajebiście. Nie wiem, co to była za muzyczka taka śmieszna w tle, ale dobra. Aaaa! Ups. <laughs> Dałem dupy. Fuck. Czekajcie, czy mi się wydaje, czy wygraliśmy? Wygraliśmy? Nie, jeszcze. Nie wiem, jakaś dziwna muzyczka się właśnie... O. Stary, musisz bardziej uważać troszeczkę tutaj. O. Kurwa mać. Nie, serio, ale zaczyna mi się to coraz bardziej podobać. Serio, to było moje ostatnie podejście i stwierdziłem, że jeżeli tym razem mi nie pójdzie... Kurwa mać, sorry. Jeżeli tym razem mi nie pójdzie rundka i będzie po prostu kompletnie gówniany wynik, to sobie kompletnie daję spokój już z graniem w Call of Duty. Ale po tym, co przeżyłem właśnie w tej rundzie, dochodzę do wniosku, że jednak zmieniam zdanie i jednak będę nagrywał chyba z tej gry. Grał i nagrywał, serio, bo jest całkiem prawilnie. Jest naprawdę prawilnie, chłopaki. Nie ma co się kurwa mać, no. Właśnie, wiecie co? Kruszakus, nie? Bieda u niego piszczy, nie ma co się martwić, trzeba podnieść się ze zgliszczy i powiem wam szczerze, że podniosłem się ze zgliszczy i no nie, zajebiście mi się teraz gra. Wygraliśmy! Jest zajebiście, chłopaki. Przepraszam, że komentarz był trochę z dupy, ale naprawdę byłem już po prostu tak wypruty emocjonalnie, że nie dałem rady. Mam nadzieję, że się wam podobało. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Elo i do zobaczenia w następnych odcinkach. Yo! Uff.